Mam niepełnosprawną córkę w stopniu znacznym, Monikę. W ósmym miesiącu życia postawiono diagnozę dziecięce porażenie mózgowe i wtedy nas dopadła bezsilność i myśl, kto się nią zaopiekuje, jeśli my zachorujemy albo umrzemy.
Jestem mamą osiemnastoletniej Martyny z zespołem Downa. Do tej pory musieliśmy jeździć z dzieckiem na rehabilitację do Lublina i to było raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, a potrzebowała tego częściej. Dzięki temu, że powstał ten obiekt, nasze dzieci mają przestrzeń do realizowania swoich pasji i obowiązków szkolnych. Jest nowoczesny sprzęt rehabilitacyjny i to wszystko sprzyja tylko na korzyść naszych dzieci i ludzi, którzy tu pracują.
Wszystkie terapie w jednym miejscu, więc ja nie muszę krążyć między różnymi placówkami. To jest dla mnie jako matki bardzo duże ułatwienie. Rozwój dziecka niepełnosprawnego tak naprawdę przebiega bardzo wolno, ale jednak y, krok po kroku Zuzia idzie do przodu, co nas bardzo cieszy.
Jestem taka spokojna o nią, o jej bezpieczeństwo, o jej potrzeby. Codziennie rano dzwoni do mnie, że mamuś, nic się nie martw, u mnie jest wszystko w porządku.
Jako mama dziecka niepełnosprawnego mam też swoje marzenia, a mianowicie chciałabym, żeby powiedziała słowo mama, bo Zuzia w dalszym ciągu nie mówi. I dzięki tym ludziom, tym terapiom i, i temu, że powstał ten fantastyczny budynek, myślę, że jest to możliwe.
Bez funduszy europejskich nierealne byłoby zrealizowanie tej inwestycji, jaką jest ten obiekt, który otwiera drogę dla naszych dzieci do poznawania świata, do nauki, do odnajdywania się w jakichś zawodach, które mogłyby wykonywać.
Fundusze Europejskie dla Lubelskiego. Wspólnie tworzymy naszą przyszłość.